Witam was ponownie z tej strony Reaper i witam was, was tym razem zagramy w grę Slender. E, tak, zgadza się, na specjalną prośbę, znaczy nie jakąś specjalną, tylko że waszą prośbę, tak? Chodzi o to, że, że nie, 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 nie prosiliście mnie bezpośrednio, a jazzzgota, ale mi się wydaje, że on by prędzej się poćwiartował i podał jako główne danie, <laughs> niż by zagrał w tę grę. Ale o to w nie chodzi, tak? Nie żeby się poćwiartować, tylko po to, żeby się bać, tak? E, właśnie już przyznam, że z samą myślą, jak siadam, żeby ją nagrać, to niepokój przepełnia moją duszę. Jeśli mogę tak to określić. <laughs> Ciekawe w ogóle na samym początku, że mm, nie miałem tej gry w ogóle zamiaru nagrywać, ja ją widziałem już kilka razy na YouTubie w wielu wykonaniach y, polskich i angielskich, polskim jednym wykonaniu i angielskich, amerykańskich tak naprawdę wielu. Ciekawa gra naprawdę, darmowa i ciekawe też jest, że możliwość ustawienia opcji bardzo bogatych, typu grafiki, nie tylko rozdzielczość, ale też możliwość ustawienia graf- jakości grafiki na, jak samo określenie było, beautiful czy fantastic. Ustawiłem na fantastic. Była też możliwość ustawienia mgły, ale sprawdzałem, jak to będzie wyglądało i wygląda potwornie źle. Po prostu ta mgła nienaturalnie, jakby, nie wiem, jakby ktoś naprawdę Slenderman chodził i puszczał gazy. <laughs> Nieważne. Ale nie chcę go obrażać teraz, skoro będę ofiarą, <laughs> tak? Przepraszam cię, Slendy. <laughs> Dobra, e, jeszcze jedna sprawa. Głupia jest sprawa, że nie można gry zastopować, ponieważ e, jak zaczynałem grać, już nagrywałem raz i wcisnąłem escape, żeby zastopować grę, ponieważ chciałem sprawdzić sterowanie, to teraz zrobię szybko. E, Nie mogę? Nie mogę. Nieważne. Nie pamiętam jak się... Akcji przycisk, nieważne. Chodzi o to, że chciałem sprawdzić i okazało się, że niechcący wyszedłem z gry. Zacznijmy grę. Wyszedłem z gry, ponieważ jak się wciśnie escape, to automatycznie wywala cię do głównego menu, co jest zupełnym bezsensem moim zdaniem i was bardzo przepraszam, bo już teraz strasznie się jestem zaniepokojony w tej grze, nie ma prawie muzyki. To nie jest gra na ślepo, ponieważ... Slender, tak. Ponieważ oglądałem już nie zagrajmy, że grali. Nie wiem, czy losowa jest... Yy, mm, losowe jest rozmieszczenie kartek. Właśnie, mamy zebrać trzy, osiem stron kartek. Yy, bieg, idziemy tak żółwim tempem, tak niesamowicie żółwim tempem, to jest dla mnie nie, niemożliwe, żeby ktoś tak chodził po lesie. Latarka podobno się wyczerpuje, tak samo jak chyba nasza kondycja. Przepraszam was, ponieważ jeśli jak biegnę, to automatycznie latarka y, jest y, kierowana w dół. Pójdziemy na tędy. Slenderman. Slenderman to jest istota... Y, o, coś tam błyska. Mam nadzieję, że grafika się nie zwali w jakiś sposób. Bo po tego możliwe to jest podobno.
Yy, tak czy siak, już teraz mamy rozgrywkę główną. <laughs> Mamy pełne gacie. Naprawdę, mówię wam, chyba za, nie, nie zamierzam gry robić kilka razy, po prostu... Uff. Kurwa, słyszałem coś. Ja pierdzielę, ludzie, przepraszam was, ale już po prostu teraz panikuję. A jeszcze nic się nie stało. Rune ludzie, to jest naprawdę straszne. Wykon- widziałem w wykonaniu wielu właśnie tego, zagrajmerów. Mm, ja tak, i jeszcze słyszałem ostatnio uwagę, czy nie tak ostatnio, ale słyszałem uwagę, że strasznie używam sło- zwrotu tego. W tym budynku powinna coś być, jakaś kartka, tak mi się wydaje. Zeksplorujemy budynek. Ciekawe jest, czy Slenderman może chodzić... Slender, Slenderman, nie wiem jak się wymawiać tak naprawdę. Slendy, Slenduś. Slądziątko. Tutaj co jest? Nic. Ostrzegam was uroczyście, że jak coś yy, yy, pójdzie nie tak na samym początku, to prawdopodobnie wyłączę grę. Znaczy, yy, nie będę powtarzał, o to mi chodzi, o. O, rany, ludzie, naprawdę, uff. Mam złe przeczucia co do całej rozgrywki. Podobno się latarka może wyczerpać, nie wiem, czy to prawda. Slenderman nie lubi, jak się na niego patrzy w ogóle, więc będziemy się starać jak najmniej na niego patrzeć. Poza tym nie lubi... Czy tu jest? Nie. Nie, bo nie możemy w niego stronę się odwracać i poza tym powoduje zakłócenia obrazu. A jeszcze przy okazji za obrazu w ogóle, dźwięku, dlatego wszystko się krzaczy, gdy jest w pobliżu. A poza tym jeszcze lubi chodzić po cichu, czyli w ogóle nie stawia kroków, rusza się po prostu jak duch szybko. I nie ma problemu ze złapaniem tak naprawdę ofiary. W ogóle nie jestem pewien. Jest kartka. Grafika coś się trochę chyba wali. E? Ale to przybliżamy. Jest. Idziemy dalej. Oj, coś się dzieje z dźwięk, muzyko. Eksplorujemy dalej. Teraz tam nie, nie, tu mnie nie było. Idziemy dalej w las. Jak ja, ja no mówię, jak, jak mnie złapie Slenderman już po pierwszej stronie, to i tak nie będę wczytywał, bo to nie ma sensu takie coś.
Mam nadzieję, że znajdę jak najwięcej tych kartek. I próbuję teraz się trochę rozluźnić. Mówiąc i tak dalej. Bo naprawdę ludzie, y, y, sama, y, same oglądanie tego, jak ktoś gra, to jest, na, nie, może tak naprawdę, tak, tak, każdy tak mówi. Każdy tak mówi, każdy tak pisze. Już widziałem wiele takich komentarzy właśnie, że y, samo oglądanie nie jest straszne, bo to w ogóle nie jest straszne, jak się ogląda tak naprawdę. Możesz czasami skoczyć. Chyba... O, jest kartka. Możesz czasami skoczyć, coś w tym rodzaju, ale co z tego? Jak sam grasz, to jest taki klimat, jasna cholera. Ludzie, naprawdę. I to, to, to właśnie to, że nie mamy celownika, zmusza nas do... Świetnie, na razie go nie widać. Ale tu mamy płot, więc pójdziemy wzdłuż płotu. Znaczy ogrodzenia. Rany boskie, ludzie... A ojej, muszę się wrócić. Czego mi każecie zawracać? Nie możemy zawracać. Ja pierdolę, nie! O, ludzie, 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 ludzie. Uuu, spokojnie. Uuu. Naprawdę, y, coś strasznego. Jak się gra samemu, w ciemno, kurde. Coś potwornego. O, urodziny za oknem. <laughs> Chyba. Tak śpiewają takie radosne piosenki. Chyba do mnie. Jeszcze jeden, jeszcze raz. Oj, ludzie, ludzie, ludzie. Nie, grafika chyba się coś trochę... O, jest coś tam. Dobrze, dobrze, mamy dwie kartki na razie, tak? Mam nadzieję, że y, bateria... Może się bateria podobno wyładować w latarce, nie jestem pewien. Aż się boję. Co będzie, jeśli zgaśnie mi światło? Będę chodził po ciemku? Mam nadzieję, że cokolwiek widzicie i... Nie, akurat głosu... Jest kartka. Dźwięku nie zmieniałem, ponieważ jest mi to zupełnie niepotrzebne. Mm, nie, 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 nie. Jest mi zupełnie to niepotrzebne. A to z prostego powodu, że gra po prostu nie posiada prawie muzyki. Kurde, boję się. Ludzie, ale tak się, tak się boję, autentycznie. Może to głupio brzmi, że to mówię teraz. Ale takiego mam Pietra. Kurde, bądź... Idźcie sobie w lasie, w lesie, kurde, z jakimś slendim. I drzewo większe?
Nie wydaje mi się, ale czy tam mogę w ogóle iść? Czy po coś tam mogę iść? Ogrodzenie. Czyli tędy idziemy dalej. Nie będę się odwracał za bardzo, bo to jest najgorsze, co można zrobić. Na razie nie widzieliśmy Slendera i bardzo dobrze. Nie mam zamiaru na niego patrzeć. Panie Slenderze, wiem, że jesteś piękny. Ale aż za piękny. Dokąd zmierzam? O, jakaś ciężarówka. Bardzo dobrze. Wiecie co? Mam wrażenie, że się zgubiłem. <laughs> Byłem pewien, że idę. Że idę w stronę znowu ze zbiorników. A tu taka niespodzianka. Dlaczego na, na tym samochodzie nie ma? Czy to jest na pewno... Czy to nie jest aby losowo? Proszę, niech tu będzie kartka. Jest. Nie możesz uciec. Kurde, nawet, nawet nie mogę. No pewnie, że nie mogę. Jestem zamknięty w tym lesie. Jak mogę uciec, jak nie mogę? Nie odwracać się. Grunt to się nie odwracać. Trochę po ciemku przejdziemy sobie. Uff, spokojnie, spokojnie. Rany boskie, nie. Tylko nie to. Tylko nie Slendy, Slendy, Slendy. No, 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 no. Kurde, ludzie, aż też zaraz to mi aż dreszcz przy po plecach. Trochę po ciemku przejdziemy. Szkoda, że to nie jest jak w Alanie Wake'u, że latarka się ładuje czy coś. Tam byliśmy. Cztery strony, nawet nieźle. Jak na pierwszy raz to... O, samochód. Jakaś budka. Niech tu będzie kartka, proszę, niech tu będzie kartka. Nie chcę się za bardzo odwracać, bo... Jest kartka. Zawsze obserwuję, bez odwracania. Przecież nic nie zrobiłem! Przecież się nie odwróciłem nigdzie. Nie, no to bez sensu było. Lekko się odwróciłem, żeby kartkę podnieść. On tak blisko był? No dobra. Nie wiem, czy będę robił drugi raz. Chyba to się nie opłaca, bo to już nie będzie to samo. Chociaż powiem wam, że napięcie naprawdę jest straszne. Ciągle gadałem, słuchać było, znaczy słuchać było, że specjalnie przecież gadałem, nawijam, żeby spokojnie można, mógłbym zebrać myśli też tak mentalnie, żeby się nie, nie zwariować w tym lesie. Ale dziwne, głupia sprawa, myślałem, że trochę jeszcze się pochodzę, się poboję. A tu głupota taka. No cóż, to trudno, no tak by mu obiecałem, że nie będę powtarzał, nawet jak tego, jak to szybko pójdzie, ale to akurat głupio, nienaturalnie, bez sensu.
Nawet nie zobaczyłem go, ani razu go nie zobaczyłem, nie, nie zauważyłem go ani razu, zauważcie. Od razu było to interko na końcowe. Trochę bez sens. Nie wiem, co robić tak naprawdę, bo miałem nadzieję, miałem na myśli, mówiąc, że nie wrzucę tego drugi raz. Yy, nie nagram drugi raz, mając na myśli, że będzie ciekawe po prostu, że go zobaczę kilka razy, coś w tym rodzaju, poganiam się z nim czy coś. A tu taka niespodzianka od razu. Podobno jest taki zabieg, że po piątej kartce nie wolno się... W ogóle się nie wolno obracać, a po piątej kartce najbardziej, bo jest jakoś blisko. Kurde, szkoda. No dobra. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie. No, jak na razie do zobaczenia w następnych projektach i filmikach. Reaper out.